Gracze często mówią, że samemu to nie da się wygrać bitwy. Jeśli też tak sądzicie, to koniecznie zobaczcie to starcie. Moi drodzy, witam was serdecznie i dziś mam dla was kosmiczną bitwę na, według mnie, obecnie najlepszym magazynku 10 poziomu. Będzie to oczywiście włoskie Progetto 65. Bitwa na mapie Fiordy, losowanie w teorii proste, dziesiątki, dziewiątki, ósemki, ale niech was to nie zmyli, ponieważ bohater będzie musiał zmierzyć się z trzema przeklętymi artyleriami. Trzy baboki, które mogą z nas zrobić sieczkę, bo w końcu gramy spaghetti, a spaghetti pancerza to za dużo nie ma. Oglądajmy, bo będzie co, a ja powiem wam teraz dwa słowa o małej niespodziance dla was, czyli trzech dużych paczkach świątecznych dla dwóch graczy. To, co wystarczy zrobić, aby je zgarnąć, to po pierwsze zasubskrybować kanał, po drugie polubić ten film, po trzecie napisać dowolny komentarz z waszym nickiem WOT. Zapraszam do udziału, a teraz oglądajmy naszego bohatera w akcji. Crazy Hawk będzie tutaj chciał, moi drodzy, od samego początku pokazać pazury, ponieważ teraz widzi dwa bardzo agresywnie grające pojazdy. Progetto, czyli swojego odpowiednika, makaroniarza i kołowca, który zdecydowanie się zagubi, ponieważ pojechał bardzo agresywnie, jakby tu nikogo nie było, a teraz dostaje małą niespodziankę. 361 uszkodzeń w jego stronę. Za bardzo się wychylił, za bardzo i teraz dostaje po raz drugi, jest już na ogryzku. Dobrze mu tak, niech może teraz wie, że nie gra się kołowcami, albo przynajmniej nie w ten sposób, okej? Bohater w sumie nie robi niczego nadzwyczajnego, po prostu pojechał jak typowy medem, ale zobaczcie, ma już 1000 uszkodzeń na koncie, bo rywale no grają coś przedziwnego. Teraz Progetto tutaj już panikuje, wie, że jest na strzał i robimy pierwszego fraga w tej bitwie. Bardzo dziwna gra tego Progetto, naprawdę, no pojechał tak daleko sam, myślałem, że będzie miał jakieś wsparcie, a tu nic. Dziwne, dziwne, naprawdę. Takie rzeczy dzieją się tylko w World of Tanks. Mamy pierwszego fraga, a czy będzie szansa na drugiego? Możliwe, możliwe, ponieważ tam na środku jest Pantera P44, jest także T54 Lightweight, Scorpion. Tyle, że pamiętajmy o tym, że strzelanie pojedyncze nie jest dla nas zbyt opłacane, prawda? Progetto 65 to jednak najlepiej strzela się, kiedy mamy już te przynajmniej 2-3 pociski, no bo wtedy przeładowanie tego, który wystrzelimy, będzie bardzo krótkie, a strzelanie pojedyncze, no cóż, sprawi, że strzelamy raz na godzinę, prawda? No wtedy DPM jest bardzo, bardzo niski. Bohater cały czas tutaj będzie polował na rywali, którzy na środku się gubią. Mamy teraz przestrzał na ISM, dostał! Nasze snajperskie działo po raz kolejny pokazuje, że nie pomyli się przy tak prostej okazji. Oj nie, tutaj widzimy całkiem dobrze tego ISM i tego P44 też dobrze widać. To są dość duże i długie pojazdy, także to na pewno jest spore ułatwienie dla naszego bohatera.
Wydaje mi się, że na razie za dużo akcji tutaj mieć nie będziemy, więc ja mogę wykorzystać chwilę i wam powiedzieć delikatnie o tym, jak obecnie Progetto 65 sprawuje się w World of Tanks i czy warto się za nim rozejrzeć, więc słuchajcie. Po pierwsze, ja chcę powiedzieć, że Progetto to jest numer 1, jeżeli chodzi o wyniki. Żadnym innym czołgiem drzewkowym, średnim, 10 poziomu gracze nie robią takich wyników. To jest zdecydowanie numer 1. Także jeżeli szukacie pojazdu, który wymiata, to jest pojazd dla Was. I to w ogóle bezdyskusyjnie. Tutaj po prostu parametry świadczą o tym, że ten pojazd jest super, a gracze to tylko potwierdzają. Po drugie, bardzo polecam też Progetto, ponieważ dość łatwo się go wbija. Magazynki zaczynają się tak naprawdę dopiero od 8 poziomu, więc okej, późno, ale jak już się zaczynają, to konkretnie. Na 8 tierze mamy właśnie P44 Panterę, która na początku okej, jest dość słaba, ale jak się ją wymaksuje, założy najlepszą wieżyczkę, wtedy mamy 3 pociski, a nie 2, to robi się przyjemnie. Dziewiątka to jest w ogóle cudo techniki. Według mnie dziewiątka na swoim tierze to jest czołg troszeczkę przygięty, on ma i kosmiczną mobilność, i świetne działo z penetracją, która przebija wszystko. No naprawdę, no dziewiątka jest super. No a dycha to jest po prostu udoskonalenie dziewiątki, także jeżeli chodzi o jakość, to trudno szukać innych magazynków, innej linii, która będzie tak przyjemna i tak prosta w wbijaniu. Wielu graczy może się kłócić, że no początkujący gracz to nie powinien robić Włochów, bo w sumie no to trzeba liczyć tu, czy strzelić pojedynczo, czy nie, ale słuchajcie, to jest tylko w sumie kwestia doświadczenia, dopracowania. Z czasem i tak wychodzi na to, że jeżeli jest okazja, to strzelasz 3 pociski, a jeżeli okazji nie ma, no to strzelasz pojedynczo, tak? Więc według mnie, nawet jeżeli ktoś włoskimi czołgami gra średnio, to w sumie gra nimi dobrze, bo innymi grałby właśnie przeciętnie, ok? Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale mam nadzieję, że tak. Także Włochy jak najbardziej są w miarę łatwe w graniu i polecam je każdemu graczowi. Bohater robił uszkodzenia, zrobił już ponad 4000, tam udało mu się trafić grilla, dostał także Su-130 PM, no ale i tak ta bitewka nie układa się najlepiej. No my robimy co nieco uszkodzeń, ale nasza drużyna już niekoniecznie. I mamy wynik w tym momencie 3-10. Wszystko wskazuje na to, że to będzie taka typowa bitwa World of Tanks, czyli 3-15. Z tym, że bohater nie odpuszcza. Nie odpuszcza i teraz po raz kolejny fraguje, dobija obiekta 430. Radziecki pojazd tutaj za bardzo się pokazał bokiem i musiał polec.
Nasz Foch walczy tam z T-32 i jest TRFM, ale bohater wie, że na jego plecy jadą w tym momencie dwa niszczyciele. Jest to oczywiście Grill 15 i Su-130PM. Oni, mając świadomość, że tu nikogo nie ma, że bohater jest sam, pewnie będą mu chcieli wyjechać na plecy, a my się nie damy. A my się nie damy zaskoczyć teraz. Przygotowujemy się na te pojazdy teraz. Su dostaje raz. Skorpion potężnie się odzywa, trafiając nas za 466. Oj, tutaj już niedobrze. No i bohater chyba nie będzie się chciał tędy wychylać. Oj, nie będzie, no to jest jednak nieopłacalne. Jeszcze baboki, zobaczcie tutaj, strzelają, na szczęście nieudanie. Najlepsze dla bohatera w sumie jest to, że on pojechał tak, że po prostu Arta nie ma tutaj przestrzału. Za te górki Arta nie ma jak bić i to jest w sumie nasza największa moc. W tym momencie, moi drodzy, jesteśmy sami z Fochem 155 na 9 czołgów. Już 8, ponieważ bohater po raz kolejny tutaj wykazuje się swoją skutecznością i celnością. Barsik w T-32 dostał w bok wieży i nie mógł tego wytrzymać. Teraz pytanie, co z tym grillem, prawda? No on tutaj wydaje się, że w końcu wyjedzie. No kurde, był z tym Su i nagle tak go zostawił? Trochę dziwne, prawda? Podejrzane. Może jedzie od drugiej strony. No bohater regularnie będzie patrzył na swoją flankę, ponieważ nie chce zostać zaatakowany przez tego TDK. I słusznie, no bo jakby dostał za 750, to nie byłoby wesoło. Oj, nie byłoby. 750 uszkodzeń, tyle może zrobić Grill 15. To jest jednak za dużo, aby przyjąć tyle na bok. Wychylamy się. Po naszej prawej stronie pojawia się Skorpion. Bohater w ogóle go nie widzi. Teraz zdążył, zdążył w ostatniej chwili, no ale jakby zareagował sekundę później, to byłoby 500 HP w plecy. No, na minimapę chyba nie spojrzał. Ja też się zaskoczyłem w sumie, tak patrzę, kurde, gdzie on jest? I był po naszej prawej stronie. Fox 155 cały czas tam kampi za budynkiem, no on nie robi tak dużo uszkodzeń, jak się patrzy, no przynajmniej obecnie, no taki wydaje się mało aktywny, ale przynajmniej podświetla, prawda? Przynajmniej podświetla, to też jest ważne. Mamy 7 fragów i bohater znowu patrzy plecy. Czy tu będzie ten grill? Czy tu będzie ten niemiecki TDK? Jest, moi drodzy, proszę bardzo, teraz mamy na niego przestrzał, delikatnie, delikatnie, aby nie dostać. Dostał grill, a my dostajemy od arty. Coś za coś, prawda? Coś za coś. Na szczęście grilla tutaj zdjęliśmy bez przyjmowania pocisku od niego, ale no baboki wiedzą, że tutaj jest fajne bicie i trzeba to wykorzystać. Teraz Fox 155 gryzie już piach, więc jesteśmy sami na 5 i zaczyna się presja kapa.
Minutę 25 sekund do przejęcia bazy. Czy uda się tutaj jakoś fajnie zbić tą bazę? No bohater będzie musiał na pewno zaryzykować. 5 minut 35 sekund do końca bitwy. Sytuacja bardzo, bardzo napięta. 3 pociski załadowane. Czwarty w trakcie. Baza cały czas jest kapowana. Co tu robi, zapytacie? No na początek to na przykład dobić tego P44, który tutaj zdecydowanie zapewne się poczuł. Ja nie wiem, co on sobie myślał, ale na pewno nie wiedział o tym, ile mamy HP. I teraz chyba już wszyscy wiemy, że bazę musi przejmować STRV. Bohater wykorzysta zjazd z lewej strony, ponieważ tutaj można bardzo fajnie zaatakować STRV od flanki. STRV się tego nie spodziewał, dostaje raz, ma na nas przestrzał, ale fatalnie pudłuje, dostaje drugi raz, mamy go na hita strzał, po raz trzeci dobija go i mamy jednego TDK mniej. Zostały już tylko 3 arty, tylko jaż. Zobaczmy, czy bohater będzie miał sposób, jak się za nie zabrać. Ładujemy pociski podkalibrowe. One oczywiście są fajne, ale wydaje mi się, że teraz lepiej byłoby postawić na heki, które mogłyby tym artom zrobić naprawdę mnóstwo damage'a. Teraz obiekt 212A dostaje po raz pierwszy. Niestety ładujemy bardzo długo, bo nie mamy pocisków załadowanych. Chowamy się za skałą. I 2 sekundy, 1 sekunda. Leci, dostał. Sanek zniszczony. No i zostały ostatnie dwie. Zostały ostatnie dwie arty. 2 na 1. Kto wygra? Jakby nie patrzeć, bohater ma pewną przewagę. No po pierwsze, ma pojazd, który rozpędza się naprawdę bardzo szybko do kosmicznych tutaj kilometrów na godzinę. Tutaj spokojnie możemy jechać i 40-50 na godzinę, także no te arty na pewno nie mogą tak szybko się poruszać. No i poza tym mamy także magazynek, prawda? Możemy takie arty bardzo szybko zdjąć. No pytanie tylko, czy one będą mogły razem oddać w nas strzał, bo jeśli tak, no to złożymy się na salwę. 819 HP to jest na tyle dużo, aby spokojnie przeżyć jeden strzał od M53, ale za mało, aby przeżyć dwa centralne, prawda? Dwa centralne raczej na spokojnie nas zniszczą. Także pytanie jest, czy rywale przypadkiem nie pojechali na naszą bazę, bo to byłoby tragiczne, prawda? Nagle podwójna presja bazy, no wtedy byśmy nie zdążyli. I proszę bardzo, mamy M53 z prawej strony. Gracz ten mierzy, ale nie wymierzy w nas, ponieważ jesteśmy za daleko, nie wykryje nas nawet, dokładnie. Zdjęty z zaskoczenia.
I ostatnie M53. Teraz zobaczcie, trafił nas! Skubany. Czy była lampka? Czy bohater był wykryty? No ja patrzyłem, patrzyłem i nie widziałem żarówki. Coś niezwykłego. Chyba nas nie widział, no przynajmniej nie powinien. Zaczynamy presję kapa. 2 minuty 30 sekund to jest wystarczająco dużo, aby bazę przejąć. Potrzeba ponad minutę 40, więc no w zupełności wystarczy. No ale bohater z drugiej strony mógłby udać się w poszukiwanie tej arty. No wydaje mi się, że fajnie byłoby mu wbić 13 fraga, prawda? Na pewno by się mega ucieszył. Ja nie wiem, czy ta arta przyjedzie. Prawdę mówiąc, nie wydaje mi się, aby chciała. Pewnie będzie chciała na ślepo zbić bazę. Bohater cały czas jeździ tak, aby gdyby ta arta wyjechała, no miała lekki problem trafić. No bo wiadomo, jak ktoś stoi, to łatwo jest wymierzyć, a jak jeździ, no to trudniej. Ale pamiętajcie o tym, że jeżdżąc w ten sposób też nie robimy sobie najlepiej, ponieważ... O, proszę bardzo, arta strzeliła na ślepo. Jeżdżąc w ten sposób oczywiście tracimy maskowanie, prawda? Jeżdżenie czołgiem średnim sprawia, że maskowanie jest troszeczkę słabsze niż podczas postoju, więc no nie wiem, czy to jest aż tak opłacalne, no zaraz się okaże, czy ta arta wyjedzie. Są plusy, są minusy takiej gry, prawda? Wydaje mi się, że ta arta bardziej strzeliła z lewej strony. Jeśli mam strzelać, bardziej stamtąd. 25 sekund, 25 sekund to już jest bardzo mało. Ta arta, jeśli ma wyjechać, to zrobi to zaraz. 20 sekund. Ostatnie chwile, aby ta arta wyjechała. Czy w ogóle wyjedzie? To jest pytanie. Oj nie, moi drodzy. Nie wyjedzie. Spudłowała i teraz już ma za mało czasu, aby zdążyć. Baza przejęta. Odnosimy zwycięstwo z tym magicznym wyciągiem. Bohater kończy bitewkę wygraną. No i cóż można tutaj powiedzieć? Na pewno tylko tyle, że dał czadu. Naprawdę pokazał skilla. Trudno tutaj mówić o jakichś błędach. Oczywiście można było w pewnych chwilach delikatnie bardziej spoglądać na minimapkę, ale poza tym, no, skuteczność, strzały, reakcje jak najbardziej pełne podziwu i tutaj też to wyczucie, żeby sprawdzać te plecy. To nie był gracz zapatrzony tylko na jedną stronę, tylko regularnie patrzył, co się dzieje z każdej flanki. Także naprawdę pełen szacun dla bohatera i mam nadzieję, że takie starcie wam się spodobało. Tyle ode mnie, życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, piąteczka, cześć!